Najważniejsze jest to, że potrafiliśmy się losy meczu odwrócić i wywozimy bądź co bądź z ciężkiego terenu jeden punkt i chyba to cieszy, tak, bo e, pierwsza połowa może <clears throat> e, za bardzo nam się tak nie układała, co, co byśmy chcieli grać, ale tak jak powiedziałeś, najważniejsze są, są punkty i z tego trzeba się cieszyć.
A gola zapisałbyś Pawelowi Cicmanowi czy Kamilowi Sylwestrzakowi?
Nie, no takie bramki się zdarzają, tak?
Ale Kamil odbił tę piłkę, znaczy ona się odbiła chyba bardziej od niego.
No, no odbił, no ale no to jego, jego zamiarem było nie po to, żeby nogę stawić i żeby mnie piłka przelobowała, tylko po to, żeby zblokować, no, no cóż, no. Tym bardziej, że <clears throat> zawodnik Piasta nie próbował wrzucać, tylko próbował taką piłkę strzelić, tak? I jakby ta noga Kamila mu pomogła, no, no cóż, ale tak jak powiedziałem, najważniejsze jest to, że Kamil ma tak, że jak coś mu tam nie po jego myśli jest, to, to przeważnie odbija i tak samo było na Śląsku i, i teraz też odbił e, swoje niepowodzenie i my możemy się cieszyć z jednego punktu.
Bo trzeba powiedzieć, że ta jego bramka ładna, odważnie wszedł w pole karne, cała akcja. Paweł Stano zapoczątkował, Maciek Korzym, Jacek Kiełb kończył, Kamil Sylwestrzak, to wszystko wyglądało naprawdę dobrze.
No tak, śmieliśmy się właśnie w szatni, bo początkowo mieliśmy trening ustalony na poniedziałek na godzinę dziesiątą, ale e, podpuściliśmy trochę trenera, że akcja w stylu hiszpańskim, także trzeba by trochę godzinę przesunąć na, na późniejszą. No i trener się zgodził, przytaknął nam i mamy później, ale tak, tak jak powiedzieliście, no, skrzydła może nie było aż tyle dośrodkowań jak, jak z Lechem Poznań, no to spróbowaliśmy, jak nam zarzucano to, że nie, nie próbujemy przez środek, to teraz próbowaliśmy przez środek i myślę, że przeciwnik został tym zaskoczony. No, mamy, mamy, mamy w, w, w ofensywie dobrych zawodników, którzy, którzy potrafią wykorzystać swoje umiejętności i to dzisiaj pokazali.
No dotknęła, dotknęła, podbiła mi się praktycznie. Nie wiem, myślę, że gdyby mi się nie podbiła od nogi, to Zbyszek by to spokojnie złapał, bo ta piłka wcale nie leciała tak jak, tak jak po, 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 po dotknięciu mojej nogi. Leciała na krótki słupek. No myślę, że Zbyszek by to złapał i był przygotowany właśnie na takie dośrodkowanie.
Powiedz mi, czy ta cała sytuacja wyzwoliła w tobie jeszcze taką dodatkową sportową złość?
No tak, plus ta sytuacja już, już po tej sytuacji w pierwszej połowie, jak zagrałem z prawej nogi, tam myślałem, że Panoczek jest sam, e, złamałem na prawą nogę, tam po wyrzucie z autu, chciałem zagrać do Panoczka, niestety nie widziałem tam, e, chyba też Cisman wtedy był. E, zagrałem do niego już po tej, po tej sytuacji, powiedziałem, że nie, że no trzeba się zrehabilitować, wziąć się w garść, bo to tak nie może wyglądać.
Ale za to sama akcja bardzo składna, taka w hiszpańskim stylu, czterech zawodników, Paweł Stano, Jacek Kiełb, Maciek Korzym, dogranie do ciebie na lewą stronę, wejście w pole karne. Jak rasowy napastnik zachowałeś się w szesnastce.
Tak, tak. Trenujemy akcje takie szybkie, szybkie akcje na pewno na treningu, więc była to jedna, jedna z akcji.
Szkoda, szkoda, że nie wygraliśmy ten mecz, bo oni, jak widziałem statystykę, oni nie uderzali na, na bramki nasze i mieliśmy okazję, parę razy mogliśmy naprawdę to strzelić, ale na wjeździe remis, no możemy się cieszyć z tego, ale trochę, trochę szkoda jest. Ale teraz już nie mieszamy o tym meczu, mamy Podbeskidzie następny weekend i tu trzeba wygrać. Skończymy sezon jak trzeba.
Ale tak jak wcześniej wspomniano, ten tydzień jest dla ciebie udany, no bo nowy kontrakt, teraz wybrany zostajesz zawodnikiem meczu. Powiedz, jak to jest być zawodnikiem meczu i dostać tortem w szatni?
Do, dostałem, no, dostałem tortę w szatni od gola do twarz, no nie wiem, czy mam tu trochę jeszcze zostało, ale cieszę się z tego, bo pierwszy raz jestem bohaterem meczu. No pięć albo sześć mecz jestem najmłodszym zawodnik na boisku i teraz już dostałem to bohatera meczu, bo jak, jak się nie mogę cieszyć z tego, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo tak wielki, nie wiem, jak się mówi to słowo.
Impuls.
I, no impuls, tak.
E, bohater bohaterem, no ale też nie wolno odpuszczać, tak? Jeszcze jeden mecz przed tobą i, i pewnie chciałbyś zagrać cały czas na takim równym poziomie.
No jeszcze jeden mecz, no tak. No tak, tak, bo teraz już jeszcze dzisiaj będzie tak, myślałem o tym, że jestem bohaterem meczu, ale jeszcze na jutro będzie myślałem tylko o Podbeskidzie i idziemy wy-, wygrać tam.